Świat chińskich gadżetów jest przebogaty. Dzięki nim, wydając zaledwie kilka złotych, można zorganizować osiedlowy pokaz laserów. Świecące nakładki na wentyle same włączają się, gdy samochód rusza i same gasną, gdy staje.
Fajne, nie? Wiem, niektórym może się podobać, ale to taki żart. Mi osobiście się nie podoba, a poza tym jest nielegalne, no bo wystaje za obrys samochodu.
Świecące nakładki mają wbudowane baterie.
No, ale z tego gadżetu fajna byłaby nakładka, na przykład na długopis. Celowo wybrałem ten samochód, dlatego że posiada fabryczny system Night Vision z kamerą termowizyjną. No i właśnie chcę skonfrontować fabryczny system z systemem uniwersalnym. Zestaw składa się z kamery, którą mocujemy w okolicach lusterka, no i z ekranu, który wiernie przypomina nawigację samochodową. Ekran mocujemy tak, żeby nie ograniczał widoczności, no ale jednocześnie musi być w zasięgu wzroku.
Grzesiek mocuje zestaw tymczasowo, roboczo podwiesza więc przewody. Montując go na stałe, można by ukryć kable pod plastikami.
I ciach. Jak widzicie, montaż jest dziecinnie prosty. Złączę do wyświetlacza, no i zasilanie z gniazda zapalniczki.
Czas na test. Najpierw odpalamy fabryczny system DS-a. Obraz pojawia się na dużym wirtualnym kokpicie, tam gdzie zwykle są zegary. Wygląda to imponująco.
I tak właśnie wygląda obraz z fabrycznego systemu Night Vision. No a teraz zobaczmy, jak działa nasz system uniwersalny.
Ekran uniwersalnego zestawu jest 3 razy mniejszy od ogromnego telewizora DS-a.
Obydwa systemy uruchomione. No i teraz jadę się przejechać, zobaczymy, jaka między nimi jest różnica. Muszę się Wam przyznać, że pierwszy raz jadę samochodem wyposażonym w system Night Vision. No i to genialne rozwiązanie. Szczególnie dla tych, co słabo widzą w nocy, mają tak zwaną kurzą ślepotę lub mają samochód, który fabrycznie wyposażony jest w kiepskie światła. Takie systemy są przede wszystkim przydatne do tego, żeby w odpowiednim momencie wychwycić pieszego, który idzie poboczem, no i jest nieoznakowany. Okej, to teraz się zatrzymujemy. Na końcu tej prostej jest dwóch moich statystów.
Znam tą drogę i ta prosta ma około 200 metrów. Teraz sygnał długimi światłami i zaczynają iść. Na razie w zasięgu świateł nie widzę żadnych postaci. Na uniwersalnym noktowizorze też jeszcze nie, natomiast na fabrycznym muszę Wam powiedzieć, że to jest jakiś kosmos. Widzę te postacie na końcu prostej. Widzę, jak idą w moim kierunku. O, teraz system je wychwycił, zaznaczył je w takich prostokątach żółtych, czyli już nam się zmienia jakiś pogląd, już jesteśmy w stanie zareagować. Te postacie widzę coraz wyraźniej. System uniwersalny też już te postacie widzi. Wprawdzie brakuje mi tutaj tego, że nie ma żadnego obrysu, natomiast nie ma się co dziwić. W tym samochodzie jest kamera termowizyjna, a ta kamera, która jest w systemie uniwersalnym, potrzebuje po prostu jakiś delikatny blask światła. Naprawdę genialna sprawa. Ale system fabryczny niestety miażdży system uniwersalny.
System fabryczny niestety wymaga w salonie sporej dopłaty, około 6,5 tysiąca złotych.
Ten gadżet bardzo mi się podobał. No ale stracił trochę blask, jak zobaczyłem, jak działa fabryczne urządzenie wyposażone w kamerę termowizyjną. Czy wydałbym za ten uniwersalny noktowizor 2000 zł? Nie. Ale dołożyłbym nawet dwa razy tyle, żeby kupić takie urządzenie z termowizją.